Planowane zmiany w prawie pracy od 2026 roku. Co szykuje rząd? Po pierwsze, staż pracy. Do niego będziemy zaliczać już nie tylko etaty, ale i okres umowy zlecenie czy prowadzenia działalności gospodarczej. Po drugie, wypłata wynagrodzenia chorobowego. Od pierwszego dnia przejmuje to ZUS. Po trzecie, PIP będzie miał większą decyzyjność w zamianie umowy zlecenie na umowę o pracę, jeśli stwierdzi, że umowa zlecenie ma znamiona umowy o pracę oraz będzie mógł nakładać wyższe kary. I po czwarte, ekwiwalent za niewykorzystany urlop. Do tej pory wypłacamy go ostatniego dnia pracy, w dniu rozwiązania stosunku pracy. Później będzie można wypłacać go razem z wypłatą, czyli jeżeli na przykład za miesiąc poprzedni wypłacamy wynagrodzenie do 10 dnia bieżącego miesiąca, to równocześnie z tym wynagrodzeniem będzie można wypłacić ekwiwalent za niewykorzystany urlop. Oczywiście należy pamiętać, iż są to na razie planowane zmiany. Jeżeli będą wchodziły w życie, będziemy o tym Was informować na bieżąco.